To będzie wklejane wszędzie po całości. Środek tej taśmy mniej więcej tutaj w tym narożniku i tak dookoła wszystko będzie robione. No i rozrabiamy sobie to nasze hydro. Najpierw wlewamy sobie ten komponent B. Wlewamy sobie. Dobra. I teraz tak, szykujemy wkrętarkę. Mamy wkrętareczkę naszykowaną. I teraz wsypujemy sobie ten komponent A. Ja na początku sypię sobie tak w połowę, żeby było mi to lepiej rozmieszać. Bierzemy sobie i wsypać sobie resztę i mieszamy. I jak to mamy już ładnie rozmieszane, to nie robimy od razu, tylko czekamy sobie 5 minut. Później przemieszać ponownie i dopiero do roboty. Po 5 minutach, jak to się tam nam trochę pogryzło, przemieszać drugi raz i teraz od tej pory mniej więcej mamy godzinkę, 60 minut na pracę, także idziemy sobie robić. Ja będę działał takim pędzelkiem.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose.
Jak widzicie, taśmy mam powklejane. Tu sobie pościągałem tą taśmę tynkarską, tak to się tutaj prezentuje. Nie wiem, coś będzie widać, bo to słońce tak świeci, no ale tak to tutaj wygląda. Tutaj wszędzie mam powklejaną taśmę. No i tutaj wszędzie robiłem sobie narożnik wewnętrzny i zewnętrzny. I dodatkowo później na to jeszcze poszedł tutaj ten pasek no taśmy, tak? Czyli jeszcze dodatkowo na to, mimo że tu mamy narożnik wewnętrzny zrobiony, wszystko zalepione. Później znowu dane hydroizolacji, znowu ten pasek tutaj. Także wszystko tutaj jest uszczelnione, narożniki zewnętrzne też tam sobie robiłem, podcinając i nachodząc, zawijałem to. Nie miałem tutaj gotowych, robiłem to na zasadzie tak jak w tamtym narożniku robiłem wewnętrzny, robiłem sobie tutaj zewnętrzny, zawijałem, podwijałem i to sobie kleiłem. Jak to złapię, no to będzie jedna, że tak powiem, całość, nic tam nie wejdzie. To zaraz mi powie, że pewnie inna kolejność, na początku ta taśma, na początku tamta, może i tak, może i nie. Nie wiem, robię tak, powiem Wam, że jak to złapię, to jest jedna wielka skorupa i woda tu nie ma szans podejść, tym bardziej, że ten produkt jest wykorzystywany, tak jak wspomniałem wcześniej, do uszczelniania między innymi basenów. Bodajże tam na napór wody do 70 chyba metrów jest to wytrzymałe, jeżeli tam określoną grubość, ileś tam milimetrów się da. Także no nie dajemy się też zwariować. I tak taśma tutaj jest tak dana prawie że wszędzie, gdzie była możliwość, także jest i tak chyba zrobione nad wyraz dobrze, moim przynajmniej zdaniem. Niektórzy w ogóle nie kładą hydroizolacji, jak kładą hydroizolację, to nie kładą taśmy. Tu będzie hydro, zaraz po całości smarujemy i są w narożnikach i tutaj na obrzeżach taśmy są powklejane, także chyba jest gitara.
Ogólnie tutaj można byłoby sobie dać spokój z tymi taśmami, ale nie wiem, kiedy będę robił daszek tutaj, także może to być jeszcze narażone tutaj na działanie wody. Także sobie to obkleiłem. Jeżeli byście mieli zadaszone, to no umówmy się, te taśmy tutaj nie byłyby potrzebne, no bo de facto woda Wam by tutaj bezpośrednio nie szła, aczkolwiek hydroizolację na zewnątrz zawsze bym dał, wilgoć w powietrzu i tak dalej, zawsze to pomoże. Ja się teraz biorę za malowanie całości.
Shines and I'm through passing time. I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Tak oto prezentują się schody w hydroizolacji. Taki ładny szarawy kolor. Tutaj i tutaj bok też do samego dołu sobie objechałem w hydro. No i co, czekam kilka godzin, kładę drugą warstwę, też ławkowcem, bez żadnej filozofii i hydroizolację mamy skończoną. Mi tutaj pójdą no, dwa wiaderka, na drugi raz mi jeszcze powinno starczyć. Także hydroizolacja, sama hydroizolacja bez tych taśmy wyjdzie około 500 zł plus taśmy. Przeliczę, ile tutaj metrów było tych taśm i jakąś tam cenę też Wam gdzieś tutaj Wam wyskoczy. No i tyle. Następny dzień to będzie kładzenie płytek, już takie można powiedzieć końcowe, później jeszcze fugowanie i będziemy kończyć etap pracy na dworzu. Przynajmniej jeśli chodzi o taras, bo jeszcze tutaj daszek do zrobienia jest w planach i może coś się tutaj ociepli, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Cieszy mnie, że udało się to zrobić, tfu, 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 bo pogodę mamy średnią. Ale namiot jest. Tu mam taki sznureczek jeszcze, to ewentualnie tutaj sobie folię pozakładam, żeby mi tu nie leciało na to hydro. Pozdrawiam Was serdecznie, jeśli się podobało, łapka w górę, zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło. Was to dużo nie kosztuje, a mnie motywuje do dalszej pracy i pozwala mi rozwijać kanał. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć. Żebyście nie myśleli, że to wszystko tak ładnie idzie i pogoda dopisuje. Także tutaj taką konstrukcję sobie jeszcze zrobiłem. Bo powiem Wam, że pogoda jest co najmniej słaba.
A położyłem pierwszą warstwę hydro i nie chcę, żeby mi to, no spłynąć może nie spłynęło, ale to zniszczyło się. To musiał to poprawiać. Także oprócz namiotu jeszcze konstrukcja własna. Gruba folia ze spadkiem, żeby to sobie wszystko spływało tutaj. No i taka to jest właśnie robota na zewnątrz. Fajnie, przyjemnie, na powietrzu, ale pogoda potrafi popsuć plany.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving.